Witam po krótkiej przerwie. Jest z nami pan Marek Gogola. Panie Marku, dziękuję, że przyjął pan nasze zaproszenie do szefowania konsumenckiemu konkursowi piwnych innowacji.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Konkurs powstał jako odpowiedź na to, co dzieje się aktualnie na rynku. Oceniać będziemy piwne innowacje, piwa bezalkoholowe oraz tak zwane miksy piwne. Które z takich piwnych specjalności należą do pana ulubionych i dlaczego?
Hmm. To jest bardzo zawsze trudne pytanie, jeżeli ktoś zadaje tak wprost, które piwo czy które piwne specjalności są najlepsze. Ja tak jeszcze tylko nadmienię, yy, przepraszam za pogłos, ale jestem przy hali produkcyjnej w laboratorium, no i niestety dzisiaj akurat tak wyszło, że trzeba było być w terenie. W każdym razie wracając do pytania, myślę, że tak jak większość już tutaj odpowiedziała na, podobnie na to pytanie, to zależy od sytuacji. Natomiast jeżeli mówimy o piwnych specjalnościach, to przede wszystkim te, które wpisują się dość mocno w piwną rewolucję, którą dzisiaj mamy, natomiast te, które są oparte w dużej mierze o dawkowanie chmielu bądź aromatów chmielowych, które wnoszą ciekawe nuty, ale przede wszystkim też te aromatyczne, które dają te nuty cytrusowe. Dlaczego? No dlatego, że tak naprawdę sięgamy po takie produkty przede wszystkim wtedy, kiedy jest ciepło, a kiedy jest ciepło, szukamy orzeźwienia. No i kółko się zamyka.
Panie Marku, spotkałam się z opiniami, że miksy piwne oraz piwa z dodatkami to nie są prawdziwe piwa. Jakie jest pańskie zdanie na ten temat?
Wydaje mi się, że tutaj ja się posłużę trochę, przygotowałem się troszeczkę, posłużę się orzeczeniem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który został dosyć niedawno wydany i tak naprawdę to, co jest najistotniejsze dla piwa, to są jego walory sensoryczne, a nie techniczna otoczka, nie kwestie tego, czy mamy w składzie troszkę więcej słodu, czy troszkę mniej. Tak, na, tak naprawdę liczy się to, co takie piwo oferuje. Dlatego uważam, że wszystkie piwne specjalności są w kategorii piw. I jest to, jest to po prostu, um, tak naprawdę tego to też powoduje, skąd to się tak naprawdę bierze? No stąd, że rynek, jak również konsument oczekuje tych piwnych specjalności. Zmieniamy się, zmieniamy się jako społeczeństwo, zmieniamy się jako konsumenci. To, co powiedział pan Rafał, dla tych takich z naszego pokolenia, bo pewnie pan Rafał i ja to podobne pokolenie, liczy się ta goryczka, tak? Liczy się to, co jest bardzo istotne, to, co jest wytrawne, dlatego że my już swoje słodkości wypiliśmy kiedyś wcześniej.
A, i to jest troszeczkę jak w rynku whisky. Kiedy sięgamy po whisky w wieku dwudziestu kilku lat, z reguły nie doceniamy tego trunku i najczęściej co robimy? Tak jak w piwnych specjalnościach, z czymś je mieszamy. Nieważne z czym, tak? Są różne, różne dodatki. Natomiast z czasem zaczynamy sięgać co po raz, co, coraz bardziej wytrawne, coraz bardziej złożone smaki, ale bez domieszek. I to jest dokładnie, i to jest dokładnie to samo. Dzisiaj też klient i konsument oczekuje zmiany pod kątem um, chociażby kaloryczności. W dużej mierze, wszyscy, w dużej mierze piwa te specjalne, one mają troszeczkę niższą kaloryczność, mają też niższą zawartość alkoholu, dzięki czemu wpisują się w te trendy, które dzisiaj występują na rynku.
Panie Marku, jak będzie przebiegać ocena podczas Polskiego Kongresu Browarniczego w Rzeszowie?
Tak naprawdę posłużymy się w dużej mierze oceną konsumencką. Będziemy się opierać tak naprawdę o ocenę bardziej subiektywną niż obiektywną, to co robi pan Rafał, bo to tam mamy zupełnie wyłączoną subiektywność. Tutaj będziemy robić to bardziej subiektywnie, czyli tak naprawdę będziemy wybierać to, co po pierwsze jest dobre sensorycznie, czyli jest dobrze poukładane, kwasowość, słodycz, aromaty, żeby to wszystko współgrało ze sobą. Dodatkowym elementem będzie ten element innowacyjności, czyli element tak naprawdę zaskoczenia, bo czasami na pierwszy rzut nosa, tak to nazwijmy, kiedy, kiedy zaczynamy wąchać dany produkt, może nam coś bardzo mocno albo przeszkadzać, albo dominować, albo dawać sygnał do mózgu, że no niekoniecznie, tak? No bo jeżeli poczujemy na przykład kolendry, może nie kolendrę, tymianek, zapach tymianku, no nie kojarzymy go do końca z zapachami piwnymi, ale kiedy weźmiemy do ust całość i aromaty rozpoczną parowanie w naszych ustach, tak naprawdę wtedy zaczyna się to wszystko łączyć w jedną całość. I tutaj może być ten element właśnie zaskoczenia, element innowacyjności. I to też będzie oceniane na konkursie. Ale przede wszystkim będzie to ocena konsumencka, czyli tak jak to się mówi w sensoryce go, no go, tak? Czyli dobre, niedobre i będziemy wybierać jako uczestnicy, bo tak naprawdę każdy uczestnik będzie mógł dokonać takiej oceny, to, co jego zdaniem jest dla niego najlepsze, czyli tutaj wchodzimy w ten, w ten subiektywizm, nie obiektywizm, plus element zaskoczenia. I to będą te dwa główne składowe, czy to będą te dwie główne składowe oceny, oceny zgłoszonych piw do konkursu.
Czyli można powiedzieć, demokratyzujemy konkurs piwny. W konkursie Piwna Nuta wszyscy uczestnicy Polskiego Kongresu Browarniczego będą jednocześnie sędziami.
Tak jest, będą sędziami, czyli możemy powiedzieć, że wprowadzamy wybory powszechne, jeżeli chodzi o konkurs piwowarski, o, o konkurs Piwna Nuta.
Panie Marku, serdecznie dziękuję. Do zobaczenia w Rzeszowie. Wszystkiego dobrego, miłego dnia.
Dziękuję również. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Szanowni Państwo, na tym zakończymy dzisiejsze spotkanie. Serdecznie Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia oczywiście w Rzeszowie.
Dziękujemy.